Siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery Geek P S trzy. Widzicie właśnie Mario Rondona, nowego gracza H V F C. dwadzieścia cztery tysiące kupiony. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Pace osiemdziesiąt, sześćdziesiąt sześć passing, no trochę słaby passing, ale dribbling dobry, tak więc lecimy do pierwszego spotkania. Dywizja czwarta. Nie pisaliście, żebym zmieniał czy cokolwiek, tak więc lecimy dalej. Chwała F C na wyjeździe. John Snow siedem dziewięć osiem. Zastanawiam się, czy nad, nie zmienić koszulek albo badge'a, ale na to takie ten chemia dziewięć dziewięć, rating siedem osiem, oj, niebezpieczna drużyna, cała srebrna liga angielska, z tego co widzę tu Aston Villa, Stoke, no niestety aż tak dobrze. Nzonzia, Nzonzi, czy jakoś takoś ten napastnik ma. W każdym razie cała ekipa jest z ligi angielskiej, nieźle to się prezentuje.
Welcome to E A Sports live coverage of FIFA.
Lecimy. Dobra.
From the cross.
Ajajaj.
Presented to the player by the opposition.
No!
Good challenge here.
Co za babol! Jak?
And a goal! And they've opened the scoring now.
No co za babol! Ja jego! Przecież ci obrońcy to nie wiem, co tam zrobili. Poklepali ze sobą Ro-, Rodajego, jeśli dobrze kojarzę.
They've been working hard to try and get in front, and now they've done it right on the half-time whistle.
No zobaczcie, no. No przeskoczyli nad piłką, ten zagrał do tego, no nie no, Helton bez szans.
He's got to score!
Uderz to! Uderzył! Jest! Szybkie wyrównanie! <laughs> Bo babol. Jaki mój babol, taki u przeciwnika Babel i Eder. I mamy, zobaczcie jak tam pinball modę i udaje się Ederowi spakować piłkę do bramki. Mamy remis.
Well, that Cardoso.
Cardozo, Gaitan, Gaitan, Czech wychodzi z bramki!
What a chance here.
Mamy dziewięćdziesiątą minutę i dwa do jednego.
This late, and that's great. It must be the winning goal.
Uhuhu, Ederek. Piękna piłeczka od Cardozo, który wszedł na boisku, zmieniając Martineza.
Play to the final whistle.
Zobaczcie, piękny raz chipek, podanie, Czech wyszedł, brama dwa jeden.
That's what this team have done. We might hear the final whistle very shortly. The goal stands, and they're in front.
Jest koniec meczu, wygrywamy dwa jeden, pierwsze spotkanie w dywizji czwartej.
They put a lot of effort in to the pre-season.
Ciężko było, przeciwnik miał niezłą ekipę.
Now the season started, and joy straight away with an opening day victory.
Jest dobrze, trzy punkty ważne. Trzy punkty, byleby dobrze zacząć.
Yeah, and some teams and some players need three, four, five.
Drugie spotkanie w tym odcinku z Lyrics King osiemdziesiąt osiem. Jest troszkę ciulowe połączenie jest, ale jakoś damy radę. Zobaczmy, co on tam ma. Chemia sto, rating osiem cztery w Arsenal. O kurna. Dechia, Kompany, Mertesacker, Walker, Navas, Dzeko, Sterling, Eto. Ja jego, Azpilicueta, Schürrle. Ja jego. Ale to będzie dwóch Team of the Season, pomarańczowy, Man o, e, me, e, International Man of the Match, Informek, tak więc będzie ciężko.
Welcome to E A Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Seasons.
Lecim.
A great
Kurna, wpadła, no jak masakrycznie wpadła. Z... Połączenie, no... Nie zdążyłem ze ślizg-, wślizgiem, no i niestety wpadła. Niewiele brakowało, no. Milimetrów. Zobaczcie. Tu zwód, tu już szedł w ślizg, no trochę spóźniony. Sterling. I druga bramka. W pizdu, ale mnie wciągnął, kurna, na swoją połowę i niestety dwa zero. Szkoda. Nie! Samobój. Kurwa, samobój, no co za tragedia. Uderz to! Jest! Pierwsza bramka odrobiona. trzy jeden, dawaj. Dobrze jest. Jest dobrze. Cza, Eder. Eder. Eder jest trzy jeden. Kurna bramka, cztery jeden.
Tried to steer it in with the volley. Oh, it's in there.
Rozklepany zostałem po raz kolejny. Santi Cazorla. I niestety.
He's taken on his man and beaten him. Here he is with a chance. Goes for goal.
I bro-, piąta bramka, no śmieszne, śmieszne tam było.
Oh, they've got another one.
Przepchał mojego, przepchałem go, ale i tak wrócił pierwszy do piłki. No masakra, no.
It's one back. And the shot's off.
Uderzenie.
And that's the keeper's volleys at goal.
Dobitka. Jest brama.
Well done to them to get one goal back.
Jest zawsze to pocieszająca bramka.
Trying to breathe some life back into this contest.
No ja se obejrzę. A co? Kolega se ogląda powtórki z spalonych i ze zmian, to niech ma, niech.
Sensational strike there for the goal. Well, talk about luck. The keeper makes a good save, but straight into the ball that he had to deal with.
Czasami jest taki bezsens, że gracie, g-, strzelane siedem bramek jest, z czego no sporo jest w połowie strzelonych drugiej.
The goalkeeper now, David De Gea,
No i przedłuża tylko o dwie minuty, no to jest koniec, przegrywamy pięć do dwóch.
back in the firing line, and to some extent back into... And the referee blows for one last time.
I hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.
It's been pushing on, looking for the goal that will take them in front.
Czemu mi się... Czemu mi się to przestało nagry... No zarobiście, jeszcze mi się kurwa padł, rozłączył.
Antonio Candreva.
O, gościu chyba widział, że pad mi się rozłączył, kulturalny.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Nie dość, że mi się nie nagrywa.
Ah, oh, lost possession here.
I znowu Balotelli.
Here's the chance.
I tym razem już pokonuje Heltona i trzy dwa przegrywamy to spotkanie.
Oh, fantastic goal and a fantastic time to get it. That could wrap it up.
osiemdziesiąta ósma minuta, Mario Balotelli. I niestety przegrywamy drugie spotkanie w tym odcinku i trzecie.
Ej, nie, nie, z trzech meczy tylko jeden punkt.
Well, it's turning out to be a thrilling contest.
Trzy punkty za wygrana.
Three vital stop.
Rzut. Koniec. Przegrywamy trzy do dwóch niestety.
That's it.
Dzięki za oglądanie tej, tego epizodu niestety.
Final whistle.
Dwie porażki.
Really bad weather today.
Tylko jedna wygrana.
Really good game.
Będzie ciężko.
Yeah, we forgot about the weather. Only ten minutes in because it was so entertaining.
Rondon to chyba jednak nieudany zakup.
Great stuff.
So it's full time with the final score, three two. I'll leave you with the full match.